Włóż liść laurowy do cytryny. Zanim wyjaśnię Ci, dlaczego to działa, pokażę Ci jeszcze jedną rzecz. Jeśli Twoje buty mają nieprzyjemny zapach z powodu potu lub długiego użytkowania, liście laurowe mogą być prostym i szybkim rozwiązaniem. Wystarczą trzy liście laurowe, które umieścisz w butach na noc. Ich intensywny aromat neutralizuje brzydkie zapachy. Teraz wróćmy do wspomnianego na początku triku. Weź dość dużą cytrynę, następnie przekrój ją na pół. W zależności od wielkości cytryny wsadź do niej cztery lub pięć liści laurowych. Taka kombinacja nie tylko odświeży Twoje mieszkanie, ale również skutecznie odstrasza komary i inne owady. Zapach laurowych liści i cytryny jest dla nich nieprzyjemny. Pozostaw cytrynę z liśćmi tam, gdzie najczęściej przebywasz. Warto umieścić cytrynę z liśćmi również przy oknach, aby dodatkowo zapobiec dostawaniu się owadów do środka.